Dzień dobry moi drodzy, witam Was w mojej kawiarence językowo-kulturalnej czy też kulturalno-językowej. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o zmianie znaczeń pewnych słów. Wiadomo, słowa cały czas zmieniają znaczenia, poszerzają swoje pole semantyczne lub zawężają. Ten proces jest nieunikniony, ponieważ no, język jest, jest tworem żywym, jest narzędziem ludzi, którzy też się zmieniają, w związku z tym język zmienia się razem z nimi, ale czasami te zmiany powodują no, pewne, pewne zgrzyty, pewien rodzaj, powiedziałbym, cierpienia u tych, którzy na te zmiany jeszcze nie są gotowi. Pamiętam, takie, weźmy takie słowo <clears throat> jak spolegliwy. Słowo to, szczerze mówiąc, nie jest, nie było zbyt popularne w języku polskim. Zostało wprowadzone dopiero przez profesora Kotarbińskiego i szczerze mówiąc, on to nie jest jakieś stare słowo. Nie wiem też po co, bo no mamy, mamy różne inne, inne wyrazy, które mogłyby to znaczenie oddać, ale no właśnie, jak to wyglądało w moim przypadku? Miałem chyba już osiemnaście lat, byłem w czwartej klasie liceum, kiedy na fakultetach właśnie humanistycznych z języka polskiego w jakimś tekście, który nam nasza ówczesna polonistka, pani profesor Karolczak, przeczytała, padło słowo spolegliwy, co wywołało u wielu z nas, no może nie salwę śmiechu, ale jakieś, jakieś głupie uśmieszki, bo nie znaliśmy tego słowa, natomiast od razu automatycznie pomyśleliśmy, że chodzi o człowieka uległego. Tymczasem nasza nauczycielka wytłumaczyła nam, że nie. To słowo znaczy ktoś, na kim można polegać. Jak w angielskim reliable na przykład. Spolegliwy. Jakoś tam mi później to nie zaprzątało yy, yy, głowy, ale yy, później yy, kilkakrotnie z polonistkami kłóciłem się na ten temat, ponieważ ja miałem utrwalone, że spolegliwy to człowiek, na którym można polegać, natomiast niektóre znajome polonistki no, uważały, że jest to człowiek uległy. Co więcej, pojechaliśmy w dwa tysiące czwartym roku, pamiętam jak dziś, z Wiednia przejechaliśmy do Bratysławy, a tam na wystawie jednego ze sklepów Słowo spolechliwy. No i właśnie to, że tam, że sklep jest właśnie taki, na którym można polegać, coś w tym stylu to było. W każdym razie wobec klienta jesteśmy spolechliwi, coś takiego. I ja mówię, no proszę. Yy, czyli, czyli, czyli w innych językach słowiańskich też występuje yy, ekwiwalent tego słowa. Natomiast, yy, no właśnie, później już w, po roku dwutysięcznym jakby słowo to stało się modne, wśród, szczególnie wśród dziennikarzy. Szczególnie wśród dziennikarzy, którzy wszędzie, gdzie tylko mogli, wkładali to słowo spolegliwy tam, gdzie powinno być uległy. Co więcej, w słownikach okazało się, że już pojawiło się właśnie drugie znaczenie, owszem, z zaznaczeniem, że to jest popularna, popularne użycie tego wyrazu, ale właśnie ze znaczeniem uległy. Pamiętam jakiś wywiad w telewizji, kiedy dziennikarka, nie wiem, no chciała chyba zaistnieć, ale, ale nie wiem po co, ponieważ to, było, to był wywiad chyba o kardynale Wyszyńskim, czy, czy jak to, o czymś, o kimś tego, tego typu. Znaczy w każdym razie chodziło o człowieka w opozycji, stojącego w opozycji do komunistów i komuniści no, chcieli go zrobić z niego swojego informatora, swojego człowieka. No i ten, ten historyk, który o tym opowiadał, mówi, że no właśnie chcieli, żeby kardynał Wyszyński właśnie współpracował z nimi i dziennikarka pospieszyła, pospieszyła właśnie z pomocnym słowem, czyli chcieli, żeby był spolegliwy, prawda? No, nie wiem, tak czy inaczej, no, nie, nie, nie ma co kruszyć kopii, nie ma co, mleko się rozlało, trzeba przyznać, no, no, używa się w obydwu tych znaczeniach z przewagą tego drugiego, które pierwotnie było niepoprawne. Ale moi drodzy, zostawmy słowo spolegliwy, ponieważ to jest, to no i tak nie jest aż, aż tak, tak często używane. Natomiast to, z czym się ostatnio zetknąłem, co mnie po prostu no, no, no razi, potwornie mnie razi, to jest użycie wyrazu przyrzekam w znaczeniu przysięgam. To też już ładnych piętnaście czy nawet więcej lat temu, ja pamiętam, jak chyba Kasia Nosowska, wokalistka zespołu Hey wówczas, też w wywiadzie właśnie cały czas, no i naprawdę zrobiłam to, przyrzekam, że to zrobiłam. Przecież przyrzec można, że coś się dopiero zrobi. A to, że coś jest zgodne z faktem, że, że coś, coś było faktem, prawda, to się przysięga, prawda, jeżeli już. Także to przyrzekam, przyrzekam, że, że odrobiłem lekcję. No przyrzekam, że odrobię lekcję, no to, to ma sens, ale przyrzekam, że odrobiłem, przysięgam, że odrobiłem, mamo, przysięgam, że odrobiłem lekcję, prawda?
I teraz, moi drodzy, to może być też związane z pewną, ponieważ właśnie zetknąłem się jeszcze z jednym rażącym według mnie błędem, kiedy ktoś mi powiedział, który młody człowiek powiedział, zamiast przysięgam, powiedział obiecuję. No to mnie po prostu, powiem szczerze, powaliło na łopatki. Obiecuję, że, że to zrobiłem. A to akurat już jest prawdopodobnie kalka z języka angielskiego, gdzie też ten proces nastąpił. Proces zmiany promise, rozszerzenie pola semantycznego promise, czyli obiecać, że coś się dopiero zrobi, na swear, czyli że też przysięgać, że coś się zrobiło, prawda? I promise I've done my homework, prawda? Też kompletnie bez sensu. No i właśnie w tych językach y, tak to wygląda. No niestety y, nie wiem, jak to się y, potoczy dalej. Y, I wiadomo, że tak jak mówiłem na początku, że języki się zmieniają, zmieniają się znaczenia słów, poszerzają się pola semantyczne, zwężają, y, różnie to bywa. Natomiast mówię, no ludzie przyzwyczajeni do, do pewnych znaczeń, no po prostu ich to boli, że ktoś używa danego słowa w złym znaczeniu. Zwłaszcza, że no język po to między innymi jest, że to, co dla mnie znaczy X, to i dla ciebie powinno znaczyć X, bo inaczej rozminiemy się w komunikacji, prawda? Nie będziemy się nawzajem rozumieć. I z taką myślą Was zostawiam. Pozdrawiam serdecznie.